Are you listening? Damn. Uh.
Hej, siemanko, witajcie z tej strony Frodo i to jest piąty odcinek kontraktów w Team Fortress dwa z The Gun Metal Update. W poprzednim odcinku co prawda nie ustanowiliśmy sobie żadnego rekordu łapek, ponieważ tak jak już zresztą mówiłem, nagrywałem tam jeden odcinek po drugim i po prostu nie widziałem jeszcze poprzedniego odcinka, znaczy wy nie widzieliście poprzedniego odcinka, bo jeszcze go nie wstawiałem, ale za dzisiejszy rekord ustawmy sobie dwieście łapek w górę, ponieważ sto pięćdziesiąt łapek w przed chyba ostatnim odcinku, tak, w przedostatnim odcinku zostało nabite, tak więc dzisiaj ustanówmy sobie dwieście łapek i jeśli się uda, będzie bardzo, bardzo fajnie. Y, jeszcze chciałbym wam tylko posta pokazać, y, jaki jest status ogólnego mojego dropu z poprzednich, y, kontraktów. Tak więc tutaj są po kolei pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty kontrakt. Te skrzyneczki są zas-, zastąpione, bo po prostu sobie sprzedałem te poprzednie skrzynki, y, żeby po prostu zwrócić sobie pieniążki, które wydałem na ten kontrakt. Tak więc te skrzynki będą symbolizowały skrzyneczki, które dropnąłem sobie w poprzednich odcinkach. Tak więc co? Mamy tutaj kolejny kontrakcik i sprawdźmy, co tutaj mamy. Heavy contract, och, jak się cieszę, no dobra. sto punk-, sto punkcików do nabicia. I co my tutaj mamy? Scored points as heavy, wow, aż dwa punkty dostaniemy za nabicie zwykłych punktów. Yy, zdobądź zabójstwa jako heavy. Yy, cztery. Aha, okej, czyli za zdobycie zabójstwa dostaniemy aż cztery punkty, wow. Ta misja wydaje się całkiem łatwa, ale zobaczymy, jak to pójdzie. I misja zaawansowana, przejmij lub obroń punkt jako heavy, dwadzieścia punktów, wow. Ta misja wydaje się całkiem łatwa, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. No to co, moi kochani, wchodzimy na mapkę. No dobra, tak więc właśnie weszliśmy sobie na mapkę Suijin, czyli mapkę, na której chciałem sobie już zagrać dwa odcinki temu, natomiast jakaś tam, jakiś tam kontrakt nam niezbyt pasował, ale teraz Heavym chyba sobie będziemy mogli bezproblemowo zagrać. Niestety nie mam żadnego medyka, to może sobie powzywamy, może jakiś tutaj ktoś się zdecyduje wziąć medyka. Okej, coś mi przed chwilą spadły klatki, ale już jest wszystko w porządku. Punkt jest nasz, tak więc na razie nie mamy co przejmować. I spróbujemy tutaj na razie się troszkę yy, ponawalać, tylko podejdź może bliżej, bo z daleka Heavym chyba nie ma sensu za bardzo atakować. Dziwi mnie, że dostajemy aż cztery punkty za zdobycie zabójstwa, bo jak wiemy, Heavy to jest taki rasowy zabójca, tak jak widzicie zresztą. Już udało nam się zdobyć jedno zabójstwo i rzeczywiście dostaliśmy aż cztery punkty, tak więc całkiem sporo. I lećmy sobie, spróbujemy wbić im jakoś tutaj od pleców. Przydałaby się jakaś apteczka, na razie musimy jednak wykorzystać naszą czekoladkę. A ta czekolada daje całkiem dużo zdrowia, to nie jest, y, chyba pięćdziesiąt, tak jak możemy nadleczyć, tylko trochę więcej, nie, może ze sto nawet.
Mordo. Ach, nie udało się zabić tego pyrki na respie. Okej, przeciwnicy przejmują nam punkt. Spróbujmy się tutaj ukryć. Nie usłyszeli nas. O nie, o nie, o nie, usłyszał nas. Ej, <laughs> o nie! O, to było żałosne, ale dobra. Wow, już mamy osiemnaście punktów. Ta misja dopiero należy do jednych z łatwiejszych, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze przeciwnicy przejęli nam punkt, więc możemy się postarać przejąć. Szybko musimy tylko dobiec, żeby zdążyć go w ogóle przejąć. Tutaj nasz żołnierz, wszystko pod kontrolą. Strasznie lubię tą mapkę, tak mi się miło kojarzy. To jest spy? Nie, okej. Masz tutaj apteczkę. A, i za, za rozdawanie tych... Ach. Za rozdawanie apteczek chyba też dostajemy punkt, bo to się pewnie zalicza. Wiecie do czego? Uleczono, tak. To co jest w prawym dolnym rogu. Albo wsparcie. Wsparcie albo uleczono, nie wiem. Coś takiego. No nieważne. Spróbujmy przejąć punkt. O, widzę tam jakieś wyzwanie w końcu będzie. Spróbujmy się zagrać jakoś bokiem, bo nie ma co lecieć środkiem mapy. Ach, żołnierz z góry atakuje. Dzisiaj chyba sobie obędziemy się nawet bez medyka. Hello! Ach, nie lubię tego pyry. Chodź tu. Skautów też nie lubię. Ach, dobra, udało się chociaż zabić skauta. Wiecie co? Będę musiał dłużej przybywać w wodzie, bo tutaj <laughs> ten pyra sprawił mi dość duży problem, ale statystyki na razie mamy jak najbardziej dodatnie, dwa do zera. Tak więc całkiem dobrze. No nie, no my przejęliśmy punkt. Zmienimy sobie może ten świąteczny wigor na te rękawice, albo nie, na coś lepszego. Tutaj miałem takie fajne O T. To ma chyba takie same właściwości, ale ja po prostu strasznie lubię te chlebowe bronie. Najbardziej mi się podoba chyba Sikłondo czy coś takiego. Jak tam wystrzelimy, to wtedy do głowy się przyczepia taki wielki potwór. I tak fajnie się majta. To jest dobre. No, poważnie! Ach, no i teraz tylko się przebić. Weźmy sobie rękawice, żeby szybciej dobiec. No tak, czyżbym został tutaj sam? Nienawidzę cię, Pyro. Tym razem zginąłeś. I ty też. Tam jest snajper. Przejmijmy tylko punkt, tutaj się ukryje. Jest! dwadzieścia punktów! Widzieliście ten przyrost punktów? Wow. Ej, ta misja jest naprawdę krótka, chyba nawet nie będę tutaj robił żadnych cięć w tym odcinku, bo zazwyczaj kontrakty mi zajmują tak około dwudziestu sześciu do trzydziestu minut, <laughs> a tutaj gram dopiero siedem minut. Znaczy siedem minut trwa całe nagranie, plus jeszcze ładowanie do mapy, a ten kontrakt po prostu idzie jak burza. Tutaj po prostu bonusowy punkt nam zajmie troszkę więcej, bo... O nie! No nie! No dobra, tak więc mamy nową rundę. Bardzo ładnie mi się, bardzo mi się podoba ta mapka, te latające kwiatuszki z drzew. Mogła być trochę jaśniejsza, ale w sumie jest, pogoda jest strasznie pasująca do tego tutaj, do całego klimatu tej mapki.
Ups. O, mamy medyka. To mi się podoba. Nie podobają mi się tylko te pyrki w przeciwnym teamie. Pogasimy się trochę. Nic tu nie widzę w ogóle, co tu się dzieje. Tamten Salt ma jakiegoś boosta. Tutaj jest jakiś szpieg, którego tym razem zabiję. What the f... Co tu się dzieje? Ile tych pyrek tutaj jest? <laughs> Dobra, pływa sobie tutaj pyra. Ktoś chyba jest nade mną, ale ja bym musiał zjeść sobie tym razem w końcu coś. Kanapka chyba była lepszym tutaj rozwiązaniem, bo ja zdecydowanie spadam poniżej tych trzystu punktów zdrowia. Więc nawet sobie ich nie nadrabiam, tylko po prostu regeneruję, a to już o wiele lepsza do tego będzie kanapka. Spróbujmy przejąć punkt, tutaj się ukryjmy, to jest dobra miejscówka. Medyk! Idealnie, mamy medyka, pięć osób przejmuje punkt. Czyżby udało się nam zdobyć? Proszę, proszę, proszę. Ach, z góry był demoman, nie widziałem go kompletnie. Może uda nam się jeszcze raz przejąć ten punkt, bo nasza drużyna jeszcze go nie przejęła, albo musiał nieźle zasuwać. O, teraz tam dość sporo przeciwników. Poczekajmy, aż obrażenia krytyczne nam zejdą. Okej, zeszły. I teraz wbita. Ofensywna wbita musi być. Jeśli nie mają snajperów, to pójdzie gładko. Dobra. Przejmujemy, przejmujemy. Musi się udać tym razem. Ej, my już zrobiliśmy to! To kiedy my... <laughs> Nawet nie zauważyłem, kiedy zrobiliśmy ten punkt. Ej, to my mamy już bonusowe punkty. A, no to już pójdzie, powinno pójść z górki. W ogóle dzi- bardzo jest dziwne dla mnie, że nabijamy aż dwadzieścia punktów za... Medyk, masz! Ej, to nie medyk, a to jakiś inny medyk. No to nasz medyk go nie podleczył. Trudno. Bardzo dla mnie dziwne, że nabijamy aż dwadzieścia punktów za, yy, za zdobycie tego punktu, a nie... A nie dziesięć po prostu. Dobra, zginę sobie tym razem. Ale dobrze było, jakby przejęli nam przeciwnicy punkt, bo przydałoby się go przejąć jeszcze raz i wtedy mielibyśmy zaliczoną naszą misję. Zmieńmy sobie naszą kanapeczkę na zwykłą kanapkę. No i niech przeciwnicy nam przejmą ten punkcik, bo na razie nie ma sensu dla nas atakować. Medyk! A, nie, nie pomógł mu drugi medyk niestety. Dominujemy to jakiegoś typka. Ale bardzo by się przydało, żeby przejęli punkt. Ja tam nie lecę. Ja tam nie lecę. O, ten teleporcik fajny, jak ukryty. Aha, to jest chyba ten... O, chętnie go sprawdzę zresztą. Doskoczyłem. No i ten teleport nie jest wcale taki dobry. Ale na grubym to wszystko się przyda. Dobra, chodźcie, teraz zajdziemy ich do tyłu. Medyk, chodź. On myślał, że jestem szpiegiem. I uwaga. Pita od pleców! Oj, ktoś mnie wypchnął. A nie, to skaucik.
Oni mnie nadal nie widzą, ale jest dobrze. Demoman nie żyje. Przejmujemy punkt, medic. Ups, o nie, tutaj coś leci z góry. Oj, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę. Lecz mnie. Masz kanapkę. Idealnie. Współpraca to podstawa. Jest, zginął. I uwaga, przejmujemy punkt. Nie mogę zginąć. Nie mogę zginąć, idzie ich cała masa. Przeskakujcie na punkt, musimy go przejąć. Nie mogę zginąć. Walka do ostatniej chwili i... Tak jest! Dobra, mamy misję bonusową. Tak więc dzisiejsza... Dzisiejszy kontrakt, dzisiejsza misja poszła całkiem szybko. Ukryjmy się teraz, aby odpakować naszą tajną broń. Mogę ci rzucić kanapeczkę, Soldziu. A, masz ją w dupie. No dobra, to my sobie zjemy naszą kanapkę. A jedząc, sprawdźmy sobie, co dostaliśmy tym razem z naszego kontraktu. Ja bym się w sumie ucieszył z kolejnej skrzyneczki, nie byłoby najgorzej. Ale broń też by była całkiem fajna. Tak więc... A, mm, no, zadowolony nie jestem może do końca, ale to jest zawsze moja pierwsza dubeltóweczka. Okej, i to już jest z tej kolekcji Craftsman, nie z Tuforta. Znaczy, nie byłoby dla mnie źle, gdyby nie była ona w jakości well worn, która jest bardzo słaba. Ale tak czy tak, sprawdźmy ją sobie. Bo jakby była w jakiej jakości minimal wear czy coś takiego, no to dobra, byłoby dla mnie okej, ale tak to, no trudno, po prostu ją sobie zostawię. Jak widzicie, w ogóle się nie wyróżnia praktycznie. Jest bardzo obdrapana, no ale czego się tutaj mogłem spodziewać i tak w poprzednich dwóch odcinkach mi dropnęły bardzo dwie fajne skrzyneczki. Tak więc co, dziękuję wam za oglądanie. Spróbujmy dobić dwustu łapek w górę, byłoby naprawdę fajnie, a ja po prostu w was wierzę, bo po prostu w ostatnich dwóch, no w dwóch świadomie odcinkach, w trzecim pewnie też mnie zaskoczyliście. Tak więc yy, raczej nie powinno być dla was problem nabicie tych dwustu łapek i zobaczymy, czy uda nam się pobić kolejny rekord. Tak więc dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Frodo i widzimy się w kolejnym odcinku Kontraktów. Na razie!